Ach, Joey, jesteś taki zabawny.
Z kim Julie pisze?
Z nikim.
To ja też z tobą popiszę, co? Już ja jej pokażę.
Leo, przestań wysyłać mi emoji. Leo?
No, co tam? Fajny fryz, nie?
Prawdziwe emoji? A ta skąd się tu wzięła? Wow! I telewizor też? Co tu się dzieje? Moja lampa! Niech to ktoś zatrzyma!
Cicho, wcale nie, tylko do niego zagadałam. Nie podoba mi się to, przestań. Niszczysz mi fryzurę, dopiero co ją układałam. Przystojny jest w sumie, mogę go zaprosić na randkę. Czemu nie? Zamykaj buzię jak jesz, gdzie twoje maniery? No, aha. Co robisz wieczorem? Umówimy się? Przestań, to boli. Ech, ochyda. Oddzwonię. Moje biurko! Ale bałagan. Muszę to ogarnąć, zanim mama zobaczy. I chyba wiem jak. Świetnie, koszula do prania. Ech. Co ty wyprawiasz? Tylko nie to! Bułka z masłem. I już. Fuj. Co tu się dzieje? Mama! Lepiej to schowam. Nie zorientuję się. Hmm, chyba mi się wydawało. Wszystko w porządku, mamo? Okej, jestem z ciebie dumna. Dzięki, poszukam innej roboty.
Chwila, czy to lekcja chemii?
To bardzo prosty związek.
Co za nuda! Czas na selfie.
O, okej. Co tam się dzieje? Natychmiast odłóż ten telefon. Szybko, daj mi to.
Ja tylko próbuję się rozerwać.
Chemia to nie rozrywka. Jak już mówiłam. Wow, ale czysta buzia. Chyba używa nici dentystycznej. Robimy imprezkę.
Już wiem! Sam sobie zapewnię zabawę i użyję do tego tej gumy. Na szczęście umiem świetnie strzelać. Szukam celu. Cel namierzony.
O, świetny pomysł. Okej, jestem gotowa. Do dzieła.
Ognia!
Lecę!
Co to było?
O, ale ładnie. Trochę tu sobie pobędę. Jared! Koniec z tym! Idziesz do kozy!
To była Lizzie, naprawdę.
O, wcale nie, to nie ja. Muszę to wyplątać. Wow! Moment, muszę się lepiej przyczepić. Utknęła. Aha, chyba jestem uwięziona.
Auć! Mam ją. To obrzydliwe. Jestem wściekła.
Nie mam pojęcia, o czym pani mówi.
Weźcie to ode mnie. Ugh. Hej, ktoś mi pomoże?
Czemu lekcje są takie nudne? Muszę coś przekąsić przed przerwą. Nawet połowa nie minęła. Mmm, niebo w gębie. Albo raczej impreza w gębie. Od razu mi lepiej. Zrobię balona wielkości głowy. Co tu robi ta twarz? Przerażające. Chyba za mocno żuję. Oj! A psiech! Wow!
Co się stało?
Ajajaj, niedobrze. Muszę ją wyciągnąć. Mocno się trzyma. Przydałoby się masło orzechowe.
He?
Och, ech, chyba jej tam za dobrze. Co robić? Co robić? Mógłbym ją wyciąć. To zbyt drastyczne.
Deczko, za dużo tych włosów.
Muszę się streszczać. Żadnych gwałtownych ruchów.
A psiek!
O, o, za dużo uciąłem.
Co się dzieje?
Och, jesteś taka piękna, Julie. Mój skowroneczku.
Wow!
Nie może się o tym dowiedzieć. Muszę być cicho.
Czy moje włosy?
Są piękne? Jeszcze jak!
Okej, do zobaczenia. Będzie super. Pa, pa. Makaron dla pani. Smacznego. Uuu, wygląda przepysznie. Muszę zrobić zdjęcie na Insta. Hmm, okej, jeszcze jedno. O, to aparat? Czekaj, mogę ładnie zapozować. Cheese! Mogłaś mówić, to bym się przygotowała. Mam nową sukienkę z cekinami. Czekaj, jeszcze jedna poza. I jak? Może być. Okej, to na pewno nie. O, okropne. Usuwam. Czegoś mi tu brakuje. Sosu! Co to? Odłóż to! Nie! Bez sosu będzie lepiej! Daj mi jeszcze jedną szansę! Nie! Zniszczyłaś mi ubrania! Od razu lepiej. Patrzcie na mnie, fajnie pozuję, co? Obyś nie dostała ani jednego lajka. Okropne te zdjęcia. Nie. Mniejsza, głodna jestem. Mmm. Ty potworze! Mam rodzinę! A masz!
Ha! I co ty na to? Niezbyt przyjemne, co? Hej! Masz coś na twarzy. Muszę iść do łazienki. Czekaj, nie jest aż tak źle. Co ja takiego powiedziałem?
Ale nudy. A, nie jedz mnie! Om, nom, nom, nom.
Dzień dobry. Strasznie boli mnie ząb. Mogę wejść?
Ja akurat y, praktykowałam. Proszę usiąść.
Musisz mi pomóc.
Spokojnie, zajmę się tym. To będzie bułka z masłem. Otwórz szeroko.
Nie ma mowy.
Nie bądź dziecinny.
Łapy precz!
No dobra. Buu!
Eee!
To zawsze działa. Chyba coś tu widzę.
Mamy imprezkę! Jesteś zaproszona!
Muszę się bliżej przyjrzeć.
Hej, zabierz to światło! No już, psujesz atmosferę! Na szczęście jestem przygotowany.
Niech pomyślę. Już wiem. Wypłuczę to odrobiną wody.
Ło, bez przesady. Brałem już dziś prysznic.
To nie zadziałało. Potrzebuję czegoś bardziej skutecznego. Aha!
Serio?
Pamiętam, co się stało ostatnim razem. Zęby były wszędzie. Penseta powinna załatwić sprawę. Do dzieła.
Ło, nie trafiłaś!
Ale to trudne? Już prawie go miałam.
Odpuść! To nie jest fajne! Nie ruszam się stąd! Eee!
Mam! Co za wielki kawałek cukierka.
Wow, już mi lepiej! To chyba cud! Bardzo dziękuję!
Robię, co do mnie należy. Hał, hał, wracaj tu. Pamiętaj, jesteś profesjonalistką.